Bonjour, bonjour, to ja Konstantyn. Bonjour. Dzisiaj mamy Dzień Kobieta. Wy wszyscy do mnie piszecie, co zrobić, co ja robię, dlatego ja wam dobrze ja to pokażę. Przepraszam bardzo, moment. Ja był w toaleta. Y, W takim razie ja na przykład wybrał się dzisiaj na taki y, fajny pomysł y, budżetowy, żeby pójść do hotel, pospacerować trochę, pooglądać samoloty, jak startują z płyty i do tego, żeby było milej, to ja sobie wziąłem taki, załatwił y, stolik polowy, na którym sobie spożyję parę rzeczy. Proszę bardzo, tam jest lornetka, ją dostałem od mojego przyjaciela André. Pola, pozdrawiam gorąco. I co, zrobimy sobie oczywiście ym, cremą, cremą naturalnie z Luksemburg albo Francja. I tutaj proszę bardzo, to są sushi. Y, Nie musisz kupić sushi od Japończyk, ty możesz kupić w sklepie albo gdzieś tam. Zobaczcie Państwo, jaki piękny widok. My jesteśmy nieopodal największego lotniska z Frankfurt. Y, Co ja mogę powiedzieć? Nie wiem, jak się dzisiaj skończy, ale na pewno będzie fajnie. To byłem ja, Konstantyn, pozdrawiam.